Dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury Pani Ewy Sowy, co czynię z wielką przyjemnością. Kłaniam się Państwu nisko. Drodzy Państwo, pozwolicie, że od razu na scenę do otwarcia tego wernisażu zaproszę osoby, które są tu jakby no, najważniejsze i najważniejsze są dzieci, ale obok, obok nich bardzo ważne, najważniejsze to są właśnie panie, panie, które przygotowywały tą wystawę, ten wernisaż. Zapraszam panią Ingrydę Wycichowską, bardzo proszę. Pani Ingryda Wycichowska, dziecięca pracownia rysunku i malarstwa. Wiem, że jest obecna na sali pani Anna Baćmaga. Zapraszam Aniu do nas. Pani Anna Baćmaga, Akademia Rękodzieła Artystycznego. Nie dojechała jeszcze do nas pani Justyna Mańkowska, warsztaty, prowadząca warsztaty ze sztuką, a wiem, że ma dotrzeć, ale drodzy Państwo, jesteśmy w komplecie, pięknie, cudownie, dzieci czekają. Myślę, że warto i czas rozpocząć. Jest jeszcze na naszej sali wystawa prac z gliny. To pracownia artystyczna, artystyczna Gliniarnia, prowadzona przez panią Aleksandrę Wolańską, a zabawy z gliną, zajęcia, które są prowadzone w naszym ośrodku, prowadzone są przez panią Elżbietę Sywilską. Ta niestety nie może być z nami, ponieważ jest za granicą obecnie, ale ja Państwa bardzo, bardzo serdecznie witam. Witam oczywiście naszych wspaniałych autorów prac, czyli dzieci. Drodzy Państwo, wielkie brawa dla wszystkich autorów tych prac, dla wszystkich dzieci, młodzieży. I pozwolicie Państwo, że jak już wywołałam tu na scenę panią Ingrydę Wycichowską, panią Annę Baćmagę, to y, pozwolę sobie w imieniu dyrektora przekazać najlepsze podziękowania za całoroczną pracę, za to piękne prowadzenie y, pracowni artystycznych, za to, że tak pięknie, drogie panie, wprowadzacie w świat sztuki najmłodszych, za to, że ich tak pięknie inspirujecie, za to, że wciąż macie głowę pełną pomysłów i życzę, aby to były pomysły niewyczerpujące się nigdy, abyście panie zarażały tą swoją pasją i umiejętnościami tych najmłodszych. Drogie panie, bardzo pięknie dziękuję. Zapraszam panią Justynę. Drodzy Państwo, pani Justyna Mańkowska, warsztaty ze sztuką, prowadzi pracownię zarówno w Miejskim Ośrodku Kultury, jak i w naszej filii Ośrodku Kultury Chrześcijańskiej. Drodzy Państwo, i w tym momencie chciałabym wręczyć po symbolicznej róży, która jest takim atrybutem wernisaży wraz z podziękowaniami i właśnie jako symbolem naszego uznania i wdzięczności za piękną pracę. Pięknie dziękuję.
Aneczko. Pięknie dziękujemy. Gratuluję pięknie. Drodzy Państwo, no i ci najważniejsi, o których wspomniałam na początku, czyli autorzy tych prac, bo oto przed nami cudowna wystawa, barwna, kolorowa, jakże ciekawa w formie, prawda? I w tej wypowiedzi plastycznej zobaczcie Państwo, jakież pomysły niesamowite mają dzieci i jak cudnie interpretują. To właśnie tu, prawda, są sprawczynie, ale oni wykonali tę pracę jakże pięknie. Naprawdę, słuchajcie, zazdrościmy Wam tego talentu i tych pięknie zrobionych prac. Drodzy Państwo, e, artystyczne pasje i twórcze odkrycia, bo taki tytuł nosi e, doroczna wystawa prac plastycznych naszych pracowni. A w ramach w tym roku wyjątkowo jeszcze jeden temat piękny się pojawił. To jest Pruszków oczami dzieci, dziecka. Jako że mamy setną rocznicę urodzin naszego miasta. Drodzy Państwo, warto obejrzeć, warto zobaczyć, jak pięknie starsi, a tam młodsi wykonali pracę właśnie na urodziny naszego miasta. Jeszcze raz wielkie brawa dla naszych wspaniałych artystów małych. I myślę, że czas i pora, abyście Panie również skierowały słowa do swoich podopiecznych.
Dziękuję bardzo. Z tego miejsca no, chcę bardzo serdecznie podziękować, jak zawsze co roku, za naprawdę fantastyczny wspólny rok, za fantastyczną wspólną pracę. Pracowało mi się jak zwykle świetnie z dziećmi i myślę, że dzieci są również zadowolone. Bardzo dużo czasu w tym roku poświęciliśmy wyjątkowo właśnie e, miastu naszemu Pruszków i mam tutaj za sobą te największe, te w dużych formatach obrazki, ale i na sali znajdziecie Państwo te, które tutaj niestety z braku miejsca no, nie, jestem, nie byłam w stanie powiesić. Także dzieci wykazały się wielką wyobraźnią, świetnie potraktowały ten temat. Nawet nie, i nie tylko te starsze, również te takie maluszki, te najmłodsze dzieci. No, wyobraźnia przeszła moje oczekiwania, naprawdę. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję dzieciom szczególnie, im pięknym, uśmiechniętym buźkom i mam nadzieję, że dobrze wypoczną, dobrze wypoczniecie na <laughs> wakacjach i z radością wrócicie do pracy i do rysowania. Dziękuję.
Ja chciałam również, jak co roku, podziękować wszystkim uczestnikom za taki aktywny, kreatywny udział w zajęciach. Bardzo cieszę się również, że rodzice doceniają wartość takich zajęć artystyczno-rękodzielniczych. To pierwszy rok działania Akademii Rękodzieła Artystycznego, która właściwie wyrosła z Akademii Art Recyklingu i została jakby ten projekt Akademii Art Recyklingu dostosowany do potrzeb naszych mieszkańców Pruszkowa, którzy uczestnicząc w zajęciach w poprzednich latach zainteresowali się również i wykazali chęć nauki również innych technik, stąd też powstała zmiana nazwy tego projektu, więc serdeczne podziękowania zarówno dla uczestników, jak i rodziców, którzy wspierają dzieci w tych ich artystycznych działaniach. Mam nadzieję, że będę mogła realizować w kolejnych latach moją pasję i dzielić się z innymi. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom moich zajęć i tych z M O K-u i z O K H U, wszystkim od najmniejszych do najstarszych, a również rodzicom za zaangażowanie i współpracę. Bardzo pięknie w tym roku pracowały dzieci, zrealizowały nie tylko dość ciekawie projekt dotyczący miasta Pruszków, który składa się z abstrakcyjnie ujętego stawu, z figurką nad tym unoszącą się i widokiem w oddali parku, ale też i zrealizowały fantastyczny pomysł przymierzenia się do dzieł wielkich mistrzów. I zobaczycie Państwo, a bardzo proszę zwrócić na to uwagę, niepowtarzalne interpretacje tych obrazów, genialną damę z gronostajem, czy inne dzieła wielkich mistrzów światowych i polskich. Dzieci, które ze mną pracują, to zazwyczaj są małe dzieci, tym bardziej cieszę się, bo mogę wpłynąć, mogę zaszczepić tą pasję, którą sama w sobie mam, uczyć poczucia harmonii, koloru i mam nadzieję, że właśnie zostanie to w nich na przyszłe lata. Zapraszam również do moich pracowni i, i, i zostanie z nimi na zawsze. Tego życzę. A teraz dobrych wakacji, szczęśliwych, bezpiecznych. Wszystkiego dobrego.
Raz jeszcze wielkie podziękowania, wielkie brawa dla pań, dla dzieci, dla autorów tej wystawy. To zwykle bywa. Wernisaż odbywa się u nas rozpoczęciem wakacji, czyli ja również dołączam się do pięknych życzeń słonecznych, pięknych wakacji. Wypoczywajcie, inspirujcie się i przychodźcie z głową pełną pomysłów, żeby potem to interpretować, przelewać na papier i tworzyć piękne prace. Czekamy na Was od września w Kamyku, kochani. Te balony są dla Was. To balony, na których jest, jeszcze tak sobie pozwolę powiedzieć, logo MOK-u i napis czterdzieści lat Kamyka, ponieważ w listopadzie obchodziliśmy czterdziestolecie istnienia naszej placówki i tak pamiątkowo delikatnie to na wiwat na czterdzieści lat poszło, a tu zapraszam, abyście sobie pobrali baloniki, ale też zapraszam wszystkich uczestników tu na scenę, do waszych pań ulubionych. Zapraszam, kochani, zrobimy wspólne zdjęcie.